Ich wzięto na Sybir z nagła przerażonych, za co i dlaczego do końca zdziwionych. A była w tym roku niełaskawa zima, mrozy wielkie, wiatry i śnieżna zadyma. Wtłuczeni w wagony przez wiele tygodni jechali w głąb Rosji ziąbnięci i głodni. Metą była tajga bezkresna i sroga, jakby zapomniana przez ludzi i Boga.
7 miesięcy mnie było, tak jak mnie wywieźli na Sybir 10 lutego 60 roku. Rosjanie, jak przyszli tylko pierwsi Rosjanie, nas wywieźli, dziadka wywieźli polskie kolonii, a nas wywieźli, i dziadka wywieźli, jak oni mówili, kurkulia. W trzeciej godzinie nocy przyjechał poszpan, sani, ludzie, ich to przywieźli. Tutaj stojał budynek i była stajnia, stodola, o tam nad tym wszystkim ten, zabrali i wywieźli. I to się wszystko zostawiło. I taki podobny budynek dziadka był. A tutaj żyło i Pan z panią stary byli, Polaki.
Pan Grzegorz pochodzi ze wsi Zawidowice koło Gródka Jagiellońskiego pod Lwowem. Jego ojciec był Polakiem, a matka Ukrainką. Rodzice byli zamożnymi rolnikami. We wrześniu 1939 roku, gdy przyszli Sowieci, rodzina Wiwerów także stała się ofiarą najeźdźców.
O, i kiedy przyjechali my z Syberu, o, ciocia tam stała budować, i tam jej córka mieszka. O, i є навіть, о, co є. І фотографія така duża, dziadeka. On sołtysem był na wioski. O, on był wojenny. Był on taki zasłużony był człowiek. No, все, i nie dojechał do domu ze Syberu. Ja za niego. Za wszystkich ja. Teraz. To nasz dziadek, który jego wywieźli na Sybir. Kiedy pierwsi Rosjanie przyszli i stali, pierwsi ci Rosjanie stali, on oddał wszystkie dla kolgospu, o, a jego potem
Так. Все, фіру, все повіддавав до колгоспу і мав іти до колгоспу.
wywieźli na Sybir.
Rodzinę Wiwerów w wagonach towarowych wywieziono do obwodu omskiego. Tam mieszkali w bardzo złych, wręcz nieludzkich warunkach. Po roku zmarła matka pana Grzegorza, ojciec wraz z dwoma braćmi wstąpił do Armii Ludowej, a dziadkowie, rodzice ojca, zmarli na tyfus w drodze powrotnej z Syberii.
Ja byłam Ukrainka, a on Polak. Bardzo mi się podobała polska mowa, język się podobał. I ja kupowała gazetę, Przyjaciółka, żurnale i czytałam, bardzo chciałam. Tato jego kiedy pisał list, to ja nie mogła przeczytać. A później jak ja już się wzięła do gazetu, jak ja się nauczyła, to bardzo dobrze czytam i piszę po polsku. Ja bardzo lubię Polaków i zawsze ich przyjmuję i nigdy nie robię różnicy nijakiej. I dzieci, wnuki, małe, teraz chodzi do trzeciej klasy, babciu, naucz mnie po polsku rozmawiać. Chcę dziecko. A syn też przychodzi, dzień dobry, mamo.
No to już było dość dawno temu. Organizowaliśmy w każdym roku spotkanie środowisk kombatanckich i sybirackich nad morzem. To jeszcze 10 lat temu czy kilkanaście lat temu to była duża grupa osób, które przyjeżdżały do nas i z Litwy, i z Białorusi, i z Ukrainy na nasze zaproszenie i spędzały nad morzem z nami kilka dni, czy półtora tygodnia nawet. I w jednej z tych grup przyjechali do nas państwo Wiwerowie.
Myślę, że zaprosił ich wtedy Władek Maławski, który zajmował się opieką nad środowiskami kombatanckimi, a pan Grzegorz Wiwer jest Sybirakiem, więc również w jego grupie działał. I od tej pory państwo Wiwerowie regularnie przyjeżdżali na różne wydarzenia. Nawet jak już przestaliśmy organizować te pobyty nad morzem, bo grupa już bardzo się skurczyła, to jednak osoby wiekowe, to zastąpiliśmy to projektem sanatoryjnym. Grupy przyjeżdżają do sanatorium w każdym roku. W tym roku nie było u nas państwa Wiwerów, ale rok temu w Polanicy gościliśmy ich jeszcze. Przyjechali troszkę popracować nad zdrowiem, odpocząć w dobrych warunkach i spotkać się z nami. Więc znamy się już bardzo, bardzo dawno. Ja, bywając na Ukrainie, miałem przyjemność być u nich w domu i w tym nowym już przynajmniej dwa razy, ale byłem jeszcze w starym mieszkaniu, więc to oznacza, że to faktycznie już całe lata tego kontaktu. To bardzo ciekawa postać, Grzegorz Wiwer, który no, jest Sybirakiem i ta trudna historia związana z wywózką i z pobytem tam daleko w głębi Rosji, to opowiadana wielokrotnie i nam, i innym gościom tych naszych spotkań. To jest człowiek, który ma tutaj również rodzinę w Polsce, na Dolnym Śląsku i od czasu do czasu utrzymuje z nimi relacje. Więc jest to na pewno fascynująca postać. Teraz, jak już wybuchła wojna, to też właściwie z Polaków, których znamy, to Grzegorz Wiwer jest jedyną osobą, która poniosła realne straty, bo w wyniku ostrzału Lwowa jedna z rakiet uderzyła w jego garaż, który mieścił się zaraz obok stacji energetycznej, elektrycznej. Rakieta zniszczyła mu zupełnie garaż i samochód. To też tak pokazuje naocznie, że to nie jest tak, że Lwów jest zupełnie bezpiecznym miastem, że to każdą osobę, każdego człowieka tam może spotkać również nieszczęście. No całe szczęście, że to tylko dotyczyło samochodu, a że nie trafiła w mieszkanie. No ale pamiętam te jego opowieści, bo widzieliśmy się niedługo potem, jak ta bomba czy rakieta zniszczyła ten garaż, to faktycznie z dużym przejęciem o tym opowiadał. Fajny człowiek, wspaniała żona również, oboje z poczuciem humoru, bardzo życzliwi, bardzo mili, nawiązujący relacje bliskie.
Ważna postać na pewno.
Pana Grzegorza wychowała babcia ze strony matki. Później role się odwróciły i to wnuk zajął się starszą kobietą. Właśnie dlatego nie opuścił kraju i nie wyjechał do ojca do Polski. Pan Grzegorz został we Lwowie, tu założył rodzinę i tu pracował jako kierowca.
Z panem Grzegorzem i z panią Anią znamy się już ponad na pewno około 10 lat, ponad 7 lat na pewno, jak istnieje Odra-Niemen we Lwowie. Ciągle staramy się ich wspierać, pomagamy ich, przyjeżdżamy, odwiedzamy. Dla nich też jest ważne pokazać, że o nich pamiętają, bo tak naprawdę ich jest coraz mniej. Kiedyś tu we Lwowie było dużo i kombatantów, i Sybiraków, i były różne spotkania wspólne, i opłatkowe spotkania były dla nich robione, ich było zapraszano i na 11 listopada, na 3 maja, na Święto Narodowe. A teraz, no niestety już tak życie idzie, że jest ich coraz mniej i mniej i pan Grzegorz nam tu został we Lwowie takim jedynym, takim pamięcią taką historyczną, takim Sybirakiem. Więcej już nie mamy. Bardzo jest ważnie też te rozmowy z nim, bo bardzo dużo możemy się dowiedzieć historycznie i momentów o jego życiu i zrozumieć, jak kiedyś się im żyło i zrozumieć, jaki kiedyś był patriotyzm, tak, że im było trudno, że oni wracali, ale do tej pory mówią, że są Polakami i byli tak wychowani w tym patriotyzmie.
Все.
Z miast kresowych, wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad 200 lat. Wyburzyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trak. Z insurekcji kościuszkowskiej, z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził.
A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg.